Luda, chodź tu!
Zapraszamy górniczą brać! Halo!
Proszę Państwa, marsz weselny rozgrzał troszkę Państwa, ale to nie wszystko. Za chwilę pani Marzena Szmyt przeprowadzi rozgrzewkę przed kąpielą. Pani Marzena już powoli widzimy, przygotowuje się już, proszę Państwa, zabezpieczenia, więc jak tutaj na inne miejscowości, a już foczki i morsy rozgrzewają się powoli. Strażacy w pełnej gotowości, nurkowie również już są przygotowani, a ściągają kłodę, która gdzieś tam nadpłynęła, aby Państwo mogli bezpiecznie się kąpać.
Zróbcie tu miejsce dla, dla Childresa, dobrze? Proszę was. O, pani Marzeno.
A więc proszę Państwa, zgodnie z zapowiedzią, co powiedziałem, pani Marzena Szmyt jeszcze raz powtarza, że za chwileczkę, o tutaj pani Marzena już pokazuje, macha rękami niedaleko głośnika i zaczynamy!
Znajomy adres, te same schody i nagły przestrachu drzwi. A może to wszystko się śni?
Co ty chciałaś ode mnie?
Tańczyć tu! Animatorka jest!
Proszę Państwa, patrzcie.
Proszę Państwa, i teraz wchodzi Jarosław, Jarosławski Klub Morsów. Oni kąpią się w Sanie.
Może pani zrobi zdjęcie mi?
I błękitny mors o to, aby było bezpiecznie. No i proszę Państwa, najstarsze foczka, najstarszy mors, no pozdrawia wszystkich z góry. Są koło mnie. Słuchajcie, jak pozdrawia.
Dziękujemy bardzo za wsparcie. Pięknie się bawimy i sto lat dla nas.
A więc sto lat dla was, sto lat dla najstarszej pary morsów. Tam panowie, jak już mówiłem, strażacy zabezpieczają w wodzie, zabezpieczają na łodzi, ale również tutaj mamy druhów Straży Pożarnej, którzy zabezpieczają, dbają o bezpieczeństwo państwa.
Jeszcze prezenty dostałem. No, no. Teraz kąpać się, bo prezenty dostałeś i do wody.
No jak nie przyjdę do, do, na pokój, zaraz trzeba to kąpać.
Pytanie, jak było?
Nie wiem, co to jest, czy koperta jest, czy nie, to ja
Nikt nie narzeka. Proszę bardzo, każdy mówi super, gorąco. Proszę Państwa, tarzanie śniegu, proszę bardzo, ten śnieg bieszczadzki, jedyny, niepowtarzalny. Takiego śniegu nie zaznacie nigdzie w Polsce. Chociaż znajdziecie śnieg, sztuczny, robiony z armatek, a tu jest naturalny nasz bieszczadzki, soliński, dosłownie. I jak było? Super! Fajnie!
Panie Bronisławie!
Lepsze jak w, jak w morzu?
Morzu? No, w morzu jest bez porównania lepsze, a tu jest też bardzo
No właśnie do wody.
No jeszcze nie wchodził.
Brenna, wchodzić!
To tylko we śnie. Era, wykąpmy się. Wrócą. A jeśli wrócą kiedyś, to wychodzicie? Masz teraz sobie to było. I się cały czas film.
Widzisz, teraz dużo wyszło tam się kąpać.
I Czasami w poniedziałek do domu dopiero.
To bardzo.
Ho, ho, ale się morsy tarnobrzeskie roz, rozkąpały, rozmorsowały, o! Proszę Państwa, po raz trzeci wpadłem do wody.
Siedzi dosyć dużo w saunie. Osób, widzisz? Ale wszystko w strojach.
Szanowni Państwo, a my dziękujemy serdecznie y, strażakom.
Dobroci.
Dziękujemy panowie tam na łodzi i tym jeszcze, którzy są w wodzie, którzy zabezpieczali, ale i również na lądzie. Dziękujemy wszystkim bardzo serdecznie za to, że zadbali o to, aby wszystko przebiegało w porządku, że wszystko się układało.
Nie, nie, wszystko okej.
Kazimierz, dziękuję. Pozdrawiam strażaków, którzy za chwilę odpłyną tutaj od nas. Jeszcze raz serdeczne podziękowania i ukłony za tych, co na wodzie, i za tych, co na lądzie, co dbali o nas, dbali o bezpieczeństwo.
Co? Ba tak. Tak.
Więc możecie Państwo spokojnie zejść do wody, wyjść z tej wody.
Nie po oczach, szefie!
Jakby był większy wiatr, to cię porwie.